Siema, tutaj surbax, ja na skończył na kanale. W dzisiejszym odcinku zagram sobie w C S A, ale nie będzie taki standardowy odcinek z C S A, bo nie będę grał na standardowej myszce oraz klawiaturze, ale będę grał sobie na padzie, także myślę, że będzie to całkiem ciekawe wyzwanie. Przed odcinkiem zostawcie koniecznie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem oraz napiszcie jakiś komentarz, aby film dotarł do większego grona odbiorców. Także co, jeszcze nie przedłużam i zapraszam do oglądania. Dobra, także jesteśmy w meczu i muszę ogarnąć tutaj, jak się kupuje. Na razie mam pancerz. E, halo, kupisz się pancerzu? O, dobra, mam pancerz. No i jak pewnie zauważyliście, jest tutaj troszeczkę inny interfejs przy tym kupowaniu, a ogólnie poruszam się tutaj, no... No nie da się tutaj tak grać. No patrzcie, jak to się porusza, jakbym sobie wpisał komendę plus right w konsoli. I dosłownie jest mega ciężko. O! Kurde. Tak się mogę ruszać. To nie jest jak na myszce, ale nie mogę tutaj używać myszki, więc wam nawet nie pokażę, bo sobie specjalnie ją tutaj, yy, bo sobie ją tutaj specjalnie daleko odsunąłem, żeby mnie nawet nie korciło w jakiejś chwili, jak na przykład nie będę mógł kupić. Ale teraz kupuję sobie, tam ta runda jakoś szybko minęła. No i dobra, no moim celem jest tutaj zdobyć no przynajmniej kilka fragów, choć wiem, że może być ciężko, no bo no patrzcie, jak to się porusza, no. Góra, dół, po prostu muszę też wyczuć sterowanie, bo nie, nie wiem, jak się tutaj tym steruje. I tutaj raczej żadnych flików nie będę robił. Ale ej, dobra, to było bliskie już w miarę. Ja tutaj muszę sobie nazbierać pieniądze na jakiegoś P M A zdecydowanie, bo w tak to nie mam szans, nie da się tutaj wycelować w, w gościa, no bez kitu. Oj, tupłem. O, idzie tutaj chyba. No kurde, no nie da się tak, no nie da się, ale dostał jednego hita. O, taki P P Bizon myślę, że byłby całkiem ciekawym wyborem i teraz pancerz jeszcze muszę kupić. Dobra, nie umiem kupić pancerza, nic nie było. Okej, jeden na jeden. Spróbuję może pójść od shorta, no fajnie, że tupłem, nie mam wyczucia w ogóle na tym padzie. Spróbujcie sobie też sami, bo to naprawdę się tak nie da grać. No ja tutaj nie czuję, kiedy ja puszczam to. To jest L jeden u mnie. O, słyszałem go. Kurde, no. Co za goście. Ja tutaj w ogóle jeszcze gram na moim smurf koncie, na którym nie mam rangi, mam tylko trzy winy, bo na moim main koncie, na którym mam chyba Suprema, no nie byłoby w ogóle szans. Ale patrzcie, teraz zabiję chociaż jednego. Jak nie zabiję chociaż jednego, yy, to to będzie źle. Ale jak zabiję chociaż jednego, to zostawiacie łapkę w górę. Możemy zrobić takiego deala. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie. O nie, o nie. Fuck, no nie da się tak grać. Dosłownie, to jest niemożliwe. Ty, dobra. Może go zabiję? Nie, nie da się wyczuć tego. No, jeszcze od tyłu mnie zaszedł. My teammate bot. No, no ciekawe, jak się gra na padzie, nie? O tak, Negev. O, dobra. Ale gościu mi pisał, że mój teammate bot sam robi jednego fraga. Nic, jak, jak rozumiem, jakby tutaj chociażby chłop cokolwiek grał, ale no nic nie gra. Próbuję taką taktykę objąć, żeby kogokolwiek może zabić. O dobra, on ma coś ze scope'em. Dobra, czekam, aż spikuje. Mam nadzieję, że nie spikuje mi tam na tym drewienku po lewo, tym o, z tą strzałką. Tylko tak idealnie tutaj pod mój celownik negewowy.
Kurde, no, to jest niemożliwe, naprawdę. Ale dobra, zobaczcie teraz tą rundę. Ja kupuję P dziewięćdziesiąt i tutaj robię przynajmniej fraga. No teraz to już naprawdę do trzech razy sztuka. Trzeci raz to mówię. I co jest? Nie mogę zmienić sobie broni. A tak teraz mogę sobie zmienić? O, dobra, teraz jest git. Ale już wiedzą, gdzie jestem. Więc, dobra, mam fraga. U, co z tego, że obity heada dostał. Dobra. Klacz. Było dwa na jeden. Ale mówiłem, że zrobię fraga. To zrobiłem. Eee. Anonymous mnie zabił. Ale jeszcze raz spójrzcie sobie na ten e, interfejs tutaj kupowania tego czegokolwiek tutaj. Na przykład kupię sobie teraz pancerz. Halo, kupisz się? Dobra, kupiłeś się. No i negewik. Całkiem spoko to wygląda, zdecydowanie lepiej niż to na P C jak się normalnie włącza. Nie wiem, czy to jest jakoś, że da się w opcjach gry włączyć. Yy, może akurat taki wygląd, nawet jak się gra normalnie, ale jak jakoś nigdy tego takiego czegoś nie odkryłem. Uuu, co ten Shadow J R wyczynia. Może pierwszą rundę wygramy jakąkolwiek. Uuu, dobra. Choć i tak myślę, że bym go zabił, jakby on się zajął tym gościem. Co my tu mamy? O Jezu. Kurde, chciałem to podnieść specjalnie, żeby wam pokazać, jak będzie wyglądać z tego gra. Ale żeby nie było, że gram ciągle jakimiś broniami dla nubów, bo takim nubem jestem na padzie. No ale no, klawiaturze i myszce też. To... O, dołem idzie. O, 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 o. Dobra. Porobił, choć już myślałem, że może tutaj kogoś wyhaczę. No i dobra, może jest jeden zero sześć, ale sami spróbujcie zagrać na padzie, wcale nie jest tak łatwo. Kurde, od side'a mnie zabił. Dobra, zobaczmy na grę naszego. No on coś zaczął, widzę, grać, ma pięć fragów. Oj, pojedynek na kosę myślałem, że będzie. Dobra. Oby to wygrał, oby to wygrał, bo ja chcę mieć jeszcze okazję, żeby kogoś zabić z tego pada. No, tutaj go strzelił. Na daleko ciężko <laughs> będzie. No jednak Anonymous. Dobra, tutaj nie ma sensu, ja kupuję Maka, nie gram Eko. Chociaż, że przegraliśmy tamtą rundę. Tutaj nic innego niż P M nie ma sensu. Plantuję. Coveruj mnie, proszę. Dobra, chociaż cokolwiek zrobiłem. U, gościu. Patrzcie, patrzcie, ja go... Dobra, mam asystę, no easy. U, emeczka. Biorę. Dobra, spróbuję rzucić jakieś granaty. Yy, może cokolwiek mi się uda rzucić. Ale nie wiem tutaj w sumie, co mogę rzucić. Yy, tak nie wychylając się zbytnio stąd, to rzucę tak.
U, dobra, zabił. O fuck, dobra. No nie wiem, on mnie kieruje, ja tutaj nic nie muszę robić. No ale zobaczcie, no jak to chodzi, no strasznie ciężko. Jeżeli jest tutaj osoba, która serio gra na padzie i pokaże mi, jak ona to robi i naprawdę będzie grała dobrze, to ja tutaj naprawdę jestem pełen podziwu dla takiej osoby. Szybko przebiegam, dobra. Przydałoby się rzucić tutaj granata, molotowa najlepiej. No nie! Coś nie wyszedł mi ten molotow, przepraszam cię, kolego z drużyny. No dobra, no chciałem go podejść, no ale mój niestety wszystko tutaj kieruje, nie wiem, czy się może odpalił, choć wątpię. Nie, co ja zrobiłem w tej chwili. Dobra, w sumie A W P może być nie tak złą strategią, jak się wceluje. No tak, no ale tutaj z A W P to się <laughs> nie da nic celować, bo właśnie tak to wygląda, że celownik lata góra-dół. Na pewno da się to jakoś tutaj w tych ustawieniach dostosować, żeby to tak w miarę jako chodziło, ale no <laughs> ja tego nie potrafię. Dobra, tyle mamy bożych pieniążków, no to możemy sobie kupić no, M dwa cztery dziewięć, bo czego by nie, pełny pancerz i jeszcze może jakiegoś granata, tak na przykład, nie? Nie no, mój to coś chyba tam sobie włączył, jakieś oprogramowanie w tle, mi się wydaje, bo coś tutaj tak zamiata ostro, że to aż szok jest. Dobra, patrzcie. Robię kolejnego punkta i mam już ich, uwaga, aż siedem! Jeden kill, jedna asysta i osiem deadów. No to jest dobry teammate. Ja przepraszam cię, pomarańczowy teammate, ale takie wyzwanie. O, słyszałem go gdzieś tutaj, to się wceluje tak. Ajajaj. Kurde, on mi nawet nie daje szansy teraz, żeby zabić tego gościa. Ło, to jest jego głowa. Nie, ja uciekam od ciebie. Idę do mojego. Witaj, pomarańczowy kompanie. Ja cię tutaj osłonię z każdej strony. Uuu! Dobra, coś tam mu na pewno zadałem, także je-, jest, jest dobrze. W ogóle mamy jeszcze szansę to wygrać. W sumie byłoby całkiem ciekawe, jakbyśmy zrobili taki comeback. No w sumie no to mój teammate by zrobił comeback. Nie no, szczerze myślę, że on coś na pewno ma, bo chyba odkąd jesteśmy terrorystami, on ani razu nie zginął, jeżeli mi się wydaje. No, dobry molotow. O nie, ja mam bombę. Kurde, już ja myślałem, że go zabiłem, jaką mi zrobił nadzieję. Także to było tyle w tym odcinku, mam nadzieję, że taki odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem oraz napiszcie komentarz. Wiem, że no tutaj e, nic mi się nie udało tak naprawdę wam ciekawego pokazać, no ale pokazałem wam, jak wygląda gra na padzie w C S G O na domyślnych ustawieniach, jakie tutaj są w grze. Także mam nadzieję, że wam się podobał, także ja się żegnam. Siema!